TVG-9 Odszedł ksiądz Henryk Jankowski. Panie, świeć nad jego duszą. Człowiek ten odegrał bardzo dużą rolę w najnowszej historii Polski, ale moim zdaniem spośród różnych jego ról najważniejsze było to, że był twórcą i gospodarzem tego właśnie miejsca. Jeśli mówię nie tylko gospodarzem, ale i twórcą, bo chociaż kościół Świętej Brygidy i parafia Świętej Brygidy istnieją od dawna, to ksiądz Henryk Jankowski stworzył z tego miejsca prawdziwy azyl wolności. No, niewątpliwie z takim azylem wolności była parafia Świętej Brygidy, czyli kościół i plebania za komuny, ale i w późniejszych czasach, już nawet w tej tak zwanej wolnej Polsce, również w takich trudnych chwilach wielu ludzi tutaj się jakby odnajdywało na nowo. I w zasadzie nadal miejsce to było takim azylem wolności, azylem wolnej Polski. Na pewno bardzo istotne miejsce, no a oczywiście pewnie nie byłoby go w takim kształcie właśnie bez księdza Henryka Jankowskiego.